Wędkarzy. My dużo wędkarzy złapaliśmy, już chyba pan jest piąty. Także mamy wyniki, niech się pan nie obawia. Jedna troć do tej pory. Yy, w Goleniowie. Tam gdzie zawsze.
Nie, nie potrafię złowić rybę. Troć powiedzmy, nie? Bo to jest taka specyficzna ryba, ale yy, po prostu to też yy, jakiś łut szczęścia, trzeba tam trochę myśleć też, nie?
No zawsze, to jest jednak loteria też przy okazji, nie?
Nad pogodą. I no i takie, takie to są zasady tego łowienia. Po prostu nieraz trzeba aż do bólu. Chociaż mówią, że to, że to jest wszystko do, do, do przyjemności, że to jest e, przyjemność, ale po prostu nieraz to jest, to jest, mówię, to jest takie do łowienia aż do bólu.
Ja się tam spotkałem z taką wypowiedzią, że co to chłop nie wymyśli, żeby się od baby urwać.
Żeby co?
Co to chłop nie wymyśli, żeby się od baby urwał.
Nie, ja nie mam problemów żadnych. Do mnie dzwoni, do mnie dzwoni żona i się pyta, kiedy wrócę do domu, nie? I ja mówię, ja wrócę na czas. A mam na, na emeryturze jestem, to ja mnie nikt nie goni, nic mnie nie goni, tylko że mówię, nie mam takich na tyle, na tyle, na tyle znajomych blisko, blisko tam gdzieś, gdzie mieszkam, żeby chcieli tak jeździć jak ja.
To ma pan czas.
No gdzie żeśmy byli na pierwszy początek sezonu, to trzy dni, czwarty dzień oni już do domu muszą jechać, a ja nie byłem swoim autem, tylko z, z kolesiami i pojechałem do domu. I złowiłem, na Redze złowiłem pierwszego.
To właśnie takie zawody są dobre, bo można spotkać się i takich samych szaleńców od ryb można spotkać, prawda?
I no tak, no tak, właśnie, właśnie.
Pośród nas kolega, który dostarczył rybę z dziesięciominutowym opóźnieniem.
Tegoroczne zawody dzięki niezdyscyplinowaniu kolegów, uczestników, części oczywiście, części, bo część była zdyscyplinowana, ale na dzień piątego stycznia mieliśmy siedemdziesiąt osób na liście i na to byliśmy gotowi. A dziesiątego stycznia tych osób było już sto siedemdziesiąt i na to już nie byliśmy gotowi. Mielibyśmy wam co do torebek wrzucić, żeby was przywitać. Mam nadzieję, że w przyszłości, w przyszłości koledzy, bo to jest fajnie, wiadomo, że to jest takie radosne hobby, człowiek taki trochę oderwany od, od rzeczywistości, uciekamy od, od, od realiów, bo jedziemy nad wodę i tak dalej, ale strasznie proszę, uszanujcie tych wszystkich organizatorów jakichkolwiek zawodów, bo to naprawdę nie jest tak, że to się bierze z niczego. Żeby taką imprezę przygotować, pracuje nad tym kilkadziesiąt osób. I ktokolwiek z was bierze udział w takim przygotowaniu, to ma tego świadomość. Uszanujcie to, pomóżcie im. Jak jest termin, dajcie znać. Nie chodzi o tą wpłatę pieniędzy, ale chociaż żebyśmy wiedzieli, że taki i taki przyjeżdża. Bo naprawdę, jeżeli z liczby siedemdziesięciu osób robi się sto siedemdziesiąt, to nie jest źle, nas to cieszy. Oczywiście, że nas to cieszy, że jest tak popularna Ina. Ale pod, pod kątem organizacyjnym to jest, panowie, masakra. To jest masakra, a nie chcielibyśmy, żeby ktokolwiek z nas, z was odjechał stąd głodny, czy poczuł się niedoceniony, bo nie dostał błystki, żetonu jakiegoś tam powitalnego, czy czegokolwiek. Ale e, razem, razem, razem.
Macie dobro się, kurde, popatrz to.